Cześć, witam Was ponownie po jakiejś tam przerwie w niedzielne popołudnie. Choć zresztą strasznie wietrznie, bo dzisiaj trochę wiatr hula. Słońce jest tak pół na pół, lekko prześwituje tylko. Ogólnie na dworze jest ciepło, 10 stopni, w środku mam 20. Ja już teraz utrzymuję wyższą temperaturę w szklarni, tak żeby w nocy było kilkanaście, a w dzień blisko 20 stopni. Zależy mi na tym, żeby wszystko ruszyło z kopyta i trochę wiosnę wyprzedziło, żeby owoce miały czas dojrzeć. No i popatrzcie, tutaj właśnie mam przykład pomarańczy, kwitnie jak szalona, zapach to jest jak w perfumerii. Jest to jakaś tam odmiana pomarańczy z Grecji przywieziona, ja już ją pokazywałem wiele razy. Chyba pomarańcza, smakuje jak pomarańcza, bo kosztowałem, ale wygląda jak mandarynka. Także zobaczymy, czy się jakieś owoce utrzymają. Mało liści jest, poleciały jesienią. A przyjmuje się, że na jeden owoc powinno być tak 7-8 liści mniej więcej na drzewku. No i w ten sposób powinno się obrywać nadmiar owoców, żeby właśnie tyle liści było na drzewku. Przy okazji pokażę Wam, czym się różnią kwiaty męskie i żeńskie. Tu jest właśnie bardzo fajny przykład, dobrze to widać. Tutaj są kwiaty żeńskie w przeważającej ilości. Kwiat żeński ma w środku taki pręcik i czasami pojawia się takie białe mleczko na końcu. No i potem z tego się tworzy owoc. Tu właśnie widać już, jak płatki opadły. Zostaje taka kulka, która będzie przyszłym owocem. Ta reszta, ta pałka odpadnie. I z takich kwiatków jest szansa, że po odpowiednim zapyleniu, jeżeli cytrusowi się podoba i odpowiada mu klimat w danym momencie, powstanie po prostu owoc. Natomiast często zdarza się, że pojawiają się tylko kwiaty męskie na roślinach. No i zdarzało mi się tak na Skierniewickiej, że kwitła cała i były dwa kwiaty żeńskie i setki kwiatów męskich. Z kwiatów męskich nigdy nic nie powstanie. Ja Wam pokażę, jak one wyglądają. Tu jest taki fajny przykład kwiatu męskiego. O, jest to kwiat, który nie ma tego pręcika w środku, ma same pyłki i właściwie on się ledwo trzyma. Proszę, już płatki lecą, on za chwilę odpadnie. Z takiego kwiatu nam nie powstaje owoc, także jak Wam zakwitnie cytrynka czy czymś, czy jakiś tam cytrus właśnie kwiatami, które nie mają tego pręcika w środku, no to nie możecie sobie liczyć na owoce i tylko możecie sobie ją powąchać. W każdym razie ta lima, o ile to faktycznie jest lima, ładnie też kwitnie. Kwiaty są dość duże. Są też oczywiście żeńskie, pomieszane żeńskie z męskimi. Co tu mam dalej jeszcze? Popatrzcie na to. Citrus sinensis. Jest to zwykła pomarańcza słodka. Pełno odrostów.
Takie już 10-centymetrowe i mnóstwo, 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 mnóstwo kwiatów. Oczywiście nie mogą się wszystkie zapylić, bo drzewko by nie utrzymało tyle pomarańczy, ale myślę, że z 5-6 pomarańczy spokojnie można by było zostawić. Tu jeszcze jedna dojrzewa, która bardzo późno kwitła, chyba nawet późnym latem. Cytrusy tak mają, że przy odpowiednich warunkach potrafią kwitnąć i owocować non-stop na okrągło, bez żadnych przerw. A teraz popatrzcie na te kwiaty, są po prostu gigantyczne. Już je tam widać z tyłu. Podłączę rękę, będziecie widzieć, jaka to jest wielkość. O! Teraz pokażę z bliska. Są to kwiaty pomelo. Jak zakwitnie i zawiąże owoc, to będzie cud. Zobaczymy, bo takie drzewko z doniczką jest chyba lżejsze niż jeden owoc pomelo. I będę musiał robić jakąś podpórkę jak staremu dziadkowi, taki balkonik. Także zobaczymy, czy pomelo zakwitnie i czy zawiąże owoc. Jeden można zostawić na próbę, powinno sobie dać rady, ale więcej już nie ma szans, by trzeba było oberwać. Co się tu u mnie jeszcze dzieje ciekawego? Tutaj kolejny cytrus przywieziony z Grecji. Wiem, że to jest pomarańcza. Sam odrywałem i szczepiłem. Też ładnie kwitnie. Ogólnie jak cytrusy mają duże kwiaty, to znaczy się, że są w miarę dobrze odżywione, a jak kwiatuszki są takie drobne, to często świadczy to o tym, że brak jest składników mineralnych. No i wtedy też się te owoce tak nie zawiązują dobrze. Tutaj mamy następny cytrus. Jest to pomarańczo grapefruit. Też już ładnie kwitnie. W pierwszym roku po ukorzenieniu, czyli w tym następnym, po którym nastąpiło ukorzenienie, miał tyle owoców, że musiałem oberwać i zostawić tylko kilka. Chyba było z 30-40 owoców na nim. Wszystko trzeba było oberwać. Teraz trochę się kwitnienie zmniejszyło, jest tych kwiatów tylko parę, ale ogólnie jest to cytrus, który bardzo szybko rośnie, świetnie się ukorzenia i bardzo dobrze zawiązuje owoce. Praktycznie każdy kwiat żeński miał zawiązany owoc, dlatego musiałem obrywać. No i jest to taki miks, jakiś taka niespodzianka. Jest to pomarańczo grapefruit, wygląda dosłownie jak pomarańcza, można by się pomylić. Jakby wrzucić do kosza z pomarańczami, to nie ma sposobu, żeby odróżnić. Natomiast w środku jest bardziej jak różowy, może nie różowy, żółty grapefruit. I po wyciśnięciu bardziej nadaje się do zrobienia jakiegoś takiego właśnie woda, cytryna, cukier, coś w tym rodzaju, bo smak przypomina trochę grapefruit, to cytrynę, coś w tym rodzaju. Ogólnie zauważyłem, że w Grecji jest mnóstwo właśnie takich cytrusów bez nazw. Są to takie dzikusy, które gdzieś tam ktoś wyrzucił pestkę, a wiadomo, takie owoce się różnie zapylają, cytryna się z pomarańczą zapyli, mandarynka z pomarańczą, czy coś w tym rodzaju. Powstają takie różne dziwne miksy.
No i tam te drzewka sobie rosną, więc potem kiedyś zaczynają w końcu owocować, bo cytryna wysiana z pestki, czy pomarańcza, czy inny cytrus przy dobrych warunkach po 15 latach może zakwitnąć, maks 20, a tam takie drzewka to no jest ich na potęgę, także mają różne dziwne odmiany, których właściwie odmianami nie można nazwać. No i co tu dalej u mnie jeszcze słychać? Ogólnie robi się bardziej zielono. Guawa tutaj wypuściła trochę odrostów. Banany puszczałem liścia za liściem. Już następny wychodzi. Kumkwaty nadal dojrzewają. Żona ostatnio kosztowała, powiedziała, żeby jeszcze trochę, że mogą jeszcze trochę posiedzieć, bo mają jeszcze troszkę zielonkawą skórkę, a w kumkwatach właśnie ta skórka jest najlepsza, powinna być słodka, więc powinien być cały pomarańczowy. Tam z tyłu widzę już parę sztuk takich bardziej dojrzałych. Tak to mniej więcej wygląda. No i co? Kumkwat też tu coś zaczyna, widzę, puszczać. Jakieś malutkie mikroodrosty są, jakieś pączki. Także pozostałe cytrusy zaczynają się też pomału budzić. Choć mogłoby to być trochę wcześniej. Tam ładnie z tyłu mandarynka. Mandarynka, ja to mówię, z Lidla z liściem. W Lidlu chyba kupowałem, o ile dobrze pamiętam. Była kupione owoce z liściem, zaszczepione i się udało. Popatrzcie, ile jest kwiatów, dość sporo. Coś z tego będzie. No i ogólnie jeszcze drobne cytrusy gdzieś tam z tyłu, już dokładnie nie pamiętam co gdzie stoi, bo bym musiał zobaczyć, coś tam mam pozapisywane. Też mają odrosty, jest ich tam trochę gdzieś tam powpychanych. Jest tu ciasno, nie idzie do tego dotrzeć, żeby wszystko pokazać. Generalnie głównie cytrusy ruszyły teraz wiosną i banany te takie, które ja nazywam mrozoodpornymi, czyli Basjoo i Sikkimensis, ruszyły też z kopyta. Tak to mniej więcej u mnie wygląda. Czekamy dalej na tą wiosnę, taką wiosnę, w którą będziemy mogli te rośliny sobie wszyscy wystawić na dwór, żeby złapały trochę słońca. Choć przyznam się, że parę dni temu było tak słonecznie, że te cytrusy, które tu z brzegu stoją, wystawiłem na cały dzień na słońce, żeby trochę się zahartowały właśnie te młode listki i złapały trochę ultrafioletu, bo to jest ważne. Jak wystawicie taki cytrus od razu na słońce, to Wam może spalić liście. W ogóle dotyczy to wszystkich roślin. I dlatego trzeba hartować, czyli jak jest możliwość wystawić w takim półcień, albo jak jest takie trochę zachmurzone niebo, to można w słońce wystawić i one w parę dni powinny się zahartować. Szczególnie jak listki są takie młode, jak tutaj właśnie widać, to one powinny kilka razy słońce dostać, żeby zahartowały się i żeby je nie spaliło, jak je wyciągniemy od razu ze szklarni czy tam z domu, pach na słońce, od razu liście wtedy by nam spaliło. Tak to mniej więcej tu wygląda w tej chwili. Będziemy się żegnać do następnego odcinka. Zobaczymy, co tam będzie w następnym odcinku. Coś pewnie posieję, bo miałem coś siać, ale nie ma czasu. No i tyle.
Banan Rui trochę się zatrzymał w wzroście, no bo tu jest chłodniej niż w domu. Nie podoba mu się to, ale na razie jeszcze nie ma tragedii. Nie zabieram go z powrotem, niech się hartuje, przyzwyczaja. A i guawy oczywiście padają. Guawa to jest po prostu niemożliwość w naszym klimacie, żeby utrzymać. Byłem w świetlacy, wyciągłem tutaj. Niby jest te kilkanaście stopni do 20, dużo słońca. No i popatrzcie. Tak to wygląda wszystko. Dobra, teraz się już na serio żegnamy. Do następnego razu. Cześć, hej.